Cześć, z tej strony Asia. Witam Was serdecznie na kanale ZoJu Design i przychodzę dzisiaj do Was z moją najnowszą pracą, czyli z albumem z kolekcji Eclipse. Jest to album obity tkaniną obiciową, taką tkaniną, którą się obija na przykład krzesła. Album jest przeszyty, ma tutaj przeszycia. Troszeczkę się pobawiłam maszyną i też przeszycia ma tutaj panel przedni, a także strony w środku. Główną bohaterką tego albumu jest tutaj ćma na samym przodzie. Troszeczkę w środku będzie też złoceń. No i oczywiście też tutaj znalazły się mm, moje listki na okładce. I otwieramy album. W albumie mamy cztery strony, czy tak, cztery karty, a stron mamy osiem. Jest on zbindowany na zasadzie stack to deck, natomiast jest to przedłużone stack to deck, czyli mamy podwójne pikowanie. Tak jak widzicie, te strony dzięki temu bardzo ładnie pracują. Pierwsza strona to jest strona tak zwana layoutowa, czyli mamy tutaj matę na zdjęcia. Zdjęcia mają rozmiar siedem i pół na dziesięć, będą miały tutaj wklejone. I mamy tutaj kompozycję zrobioną z elementów do wycięcia. Mamy tutaj ten y, znak zodiaku wycięty z tego dodatkowego arkusika, ale mam też kompozycję i wplotłam też tutaj na przykład buteleczkę czy y, ten y, diamencik, tak? Klejnot. I tutaj też jest podniesiona ta mata do góry. Całość jest zrobiona na czarnej macie, czarnej bazie, przepraszam. Myślę, że to fajnie wygląda i że fajnie się komponuje właśnie z tą kolekcją. Natomiast myślę, że też fajnie się będzie komponowała na przykład z, z papierem kraftowym. I też troszeczkę takich tutaj złoceń zrobionych za pomocą kleju w pisaku. Druga strona to jest po prostu klapeczka, klapeczka, którą, którą bardzo lubię i jest ona na magnesik. Tutaj też gdzieniegdzie właśnie jakieś są pozłocone elementy, a także wszędzie się przewijają te kompozycje kwiatowe, które są do wycięcia z arkusza. Tutaj na drugiej, na kolejnej stronie mamy kieszonkę. Jest to kieszonka z wykrojnika Spellbinders i też tutaj mamy tę taką zrobioną ala kompozycję i tutaj dodałam też tą piękną panią. Ona ma tak piękną tą suknię. W tej sukni, na tej sukni ma taki piękny tutaj widoczek i między innymi ma tutaj jelenia.
A dla fanów Harry'ego Pottera myślę, że to jest taki fajny smaczek, bo wygląda troszeczkę jak Patronus właśnie Harry'ego Pottera, a także jego ojca oczywiście wcześniej. Dwie karty Tarota w kieszonce i mata. Oczywiście tej mat więcej się zmieści, więc można by tutaj jeszcze było je dołożyć. Kolejna strona zamykana tutaj na wskazóweczkę niepokorną. Już Wam pokazuję, tutaj jest wskazóweczka. I mamy dwie klapki i otwieramy. Tutaj na wierzchu mamy, yy, mamy kartę Tarota, a tutaj otwieramy i mamy miejsce na zdjęcie, tutaj mamy miejsce na zdjęcie i tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Natomiast tutaj te skrzydełka, które, którymi mocowałam właśnie te maty, są tutaj zakryte też kompozycjami kwiatowymi. Myślę, że to jest taki fajny pomysł właśnie, jeżeli robimy już taki album później i nie mamy możliwości dodać, gdzieś wsunąć tego skrzydełka pod spód, to myślę, że to jest fajny sposób, żeby to zrobić. I tutaj zamykane na wskazóweczkę, ale widzicie, wskazóweczka taka niepokorna i się troszeczkę otwiera. Kolejna strona to też z, z rodzaju tych takich właśnie layoutowatych bardziej. Mamy tutaj zrobioną właściwie taką ramkę, bo mamy i listki powkładane yy, i mamy też te rybki, yy, czyli też właśnie znak zodiaku z arkusza do wycięcia. I też myślę, że to bardzo fajnie tutaj wygląda, a przez to, że, że zastosowałam różne grubości pianek, to taki efekt trzy D też daje. I tutaj jedyny taki element, który jest jakby na macie, to jest ta buteleczka. I tak jak widzicie, tutaj wszystkie te strony są przeszyte. I ta nitka to jest taki kolor butelkowej zieleni, ciemnej zieleni, dlatego, a wydaje się, jakby to było czarne, przynajmniej dla mnie, ale nie, to nie jest czarne, to jest zieleń. Druga strona bardzo prosta też, tutaj mamy klapeczkę na magnesik i tutaj są dwa miejsca na zdjęcia. Zamyka się, tutaj mamy wstążeczkę, żeby łatwiej było chwycić. I tutaj są butelki. Te butelki są na arkuszu do wycięcia puste, nic na nich nie ma, więc dodałam tutaj zielone, czerwone i złote takie wypełnienie. Ono jest nieregularne, bo tak pomyślałam, że będzie to fajnie, fajnie magicznie wyglądać. Kolejna strona to jest kieszonka narożna, ale tej kieszonki za bardzo nie widać, ona jest z wykrojnika. No tutaj też dodałam troszeczkę różnych elementów, to akurat kruk siedzi jakby tak na tej kompozycji, jest ona bardzo warstwowa. I tutaj też wpakowałam dwie maty i dwie karty tarota.
Tutaj myślę, że już więcej się nie zmieści, dlatego że to już jest naprawdę mocno napakowana, a ta kieszonka jest też dość malutka. Dobra, i ostatnia strona to jest strona z matą wyciąganą. Tutaj te dwie kompozycje są podniesione. Natomiast to jest taki ogranicznik, żeby ta mata mi tutaj w tą drugą stronę nie uciekała. Tutaj są dwa miejsca na zdjęcie i podsuwamy tutaj. I to już jest koniec albumu. Tutaj, tak jak widzicie, z tyłu jest tylko już ta tkanina obiciowa. Mam nadzieję, że album Wam się podobał. Muszę powiedzieć, że bardzo fajnie mi się pracowało z tą kolekcją, że naprawdę jest piękna, wielowymiarowa i dużo można z niej wyciągnąć, dużo ciekawych rzeczy zrobić. Także zachęcam Was właśnie bardzo serdecznie do wypróbowania kolekcji Eclipse. Mam nadzieję, że Wam ten film się podobał i pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał ZoJu Design i zostawić coś po sobie, łapkę w górę albo komentarz. A jeżeli możecie, to oczywiście wszystko. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i wpadajcie na filmy na kanał ZoJu Design. Pa!